Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć krew!
Te, koleś! Chyba nie jesteś tu z powodu tej głupiej owcy, co? Nadszedł czas na ostatni pojedynek ćwierćfinałowy. Dzisiaj o miejsce w półfinale zmagać się będą zwycięzca walki z Gornawidem, piekielnie silny i bezlitosny Okyl! I strażnik świątynny, który jak dotąd powalił na glebę Laresa i Bartholo, niesamowity Gor Na Drak!
Rozruba!
Musisz się jeszcze wiele nauczyć, zanim zostaniesz mistrzem. Dobrze!
Zobaczmy, co potrafi.
Walka!
Zobaczmy, co... Przyłóż mu wreszcie! Przyłóż mu wreszcie!
Walczycie jak baby!
Dalej, dalej! Dalej, dalej!
Walczycie jak baby!
Musiało boleć!
Dalej, dalej! Dobrze!
Chcę zobaczyć krew!
Dalej, dalej!
Niezła walka, ale ciut za krótko. Zobaczmy, co potrafi.
Nigdy więcej tego nie próbuj! Nic, ani krzty rudy!
Już nie żyjesz, tylko jeszcze o tym nie wiesz.
No, koniec z tobą, bestio! Po dość wyrównanym pojedynku Gor Na Drak nie wytrzymał końcówki i tempa narzuconego przez Okyla, który będzie ostatnim reprezentantem nowego obozu w wielkim turnieju. Już wkrótce odbędzie się pierwsza walka półfinałowa. Jeden z faworytów turnieju, Gomez, stanie przed bodaj swym największym jak dotąd wyzwaniem, bo jego przeciwnikiem będzie nieznający bólu i strachu fanatyk z sekty, Gor Boba, który od pierwszej rundy turnieju niszczy każdą przeszkodę na swojej drodze. Dla kogo ta walka okaże się ostatnią? Faza półfinałowa i wyjątkowo interesująca walka Gomez-Gor Boba już wkrótce, tylko i wyłącznie na Gothic Wars.